No, załatwione.
Tak?
Ta.
Przeprosiłeś sędziego?
Ta.
Na pewno?
Tak.
Okej. Poczekaj.
No to zadzwoń, zadzwoń, zadzwoń.
Sprawdzę. Upewnijmy się.
Tak, słucham.
E, halo, cześć Darek, z tej strony Krystian Malinowski.
A witam, prezesie.
Witam, witam. E, mam do ciebie krótkie pytanie. Czy był u ciebie piękny kawaler i przeprosił cię?
Tak, był, był i przeprosił.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję i do usłyszenia, prezesie.
Dzięki, do usłyszenia. No super.
No, i co dalej?
To teraz pora na drugi warunek Malinowskiego. Pojedziesz do kliniki doktora Łojka i wpłacisz datek na oddział dziecięcy. Tysiąc złotych.
Tysiąc złotych? Może jeszcze dał nam pomyć dupy? Tysiąc złotych.
Myślę, że to nie jest zbyt wygórowana kwota jak dla ciebie.
No, no faktycznie dla mnie to nie jest wielka kwota.
Super, w takim razie do dzieła. Do zobaczenia.